Siema widzowie. Sorry, że filmów nie było, bo jak chciałem coś wrzucić, to mój program mi to ucinał. Ym, jak widzicie, dużo sobie grałem w coś. Live był też niedługo, niedawno, <laughs> przepraszam. Yy, dosyć dawno w sumie. Czekaj. Chciałbym sobie tutaj dać. Yy, dziś, patrz, co mam. No, odpatrz. Widzisz to? Dużo, fajne, fajna liczba Robuxów. Więc idziemy do Pets Go. Jeśli ktoś by nie wiedział, to to jest nowa gra od Prestona. No już nie taka nowa, ale dosyć nowa. Ym, wydamy sobie trochę Robuxów. No i może do Pet Simulatora dziewięć dziewięć też. No. Więc Exclusive Shop. Yy. <laughs> Kurde, jakie wszystko drogie jest. Dobra, wiesz co? Yy, najpierw chyba zrobimy to. No. Forever Pack. Why not? Kupujemy. Dobra, jej. pięćdziesiąt kafla. Jej. Ty, gdzie, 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 na. Za pięćdziesiąt kolejne. Tu są jakieś diaksy. To kupimy jeszcze raz. Dobra, kupione. Let's go. Tutaj mamy ile? pięćdziesiąt kafla, nice. To już mamy za sto. To jest banana. Dobra, myślę, że już możemy to zostawić. Um, V I P. Musimy kupić V I P-a, bo to jest bardzo opłacalne według mnie. Thank you. Y, mamy pięćset <laughs> koła. Y, mamy dodatkowe. Y, V I P Trade Badge. Nice. Y, dobra. Eee, czekaj, co, co ja chciałem? A, mm, tak. Mamy teraz V I P-owską. Pokaż. Dla mnie, dla mnie jest gorsza niż ta Ghost. Zostawię sobie Ghost. To jest Hunted jest lepsze. Więc e, roll. Jezu, badziew. E, my zmieniamy sobie na normalne. Z chęcią bym sobie zmienił. Dobra. Otworzę. <laughs> Badziew. E, pójdę na Trading Plaza na, na chwilkę. E, zobaczymy, czy coś, coś fajnego może mogę kupić. Skip. Yy, dobra. Więc tak. dwadzieścia pięć koła, narwal taki. Mm, mm. No co? Chcesz, żebym więcej...
Dwa razy dzwoniłam. I miałeś zadzwonić do mnie, jak dotrzesz do domu. Nie obchodzi mnie, gdzie jest. Sram w gaciach, czy dotarłeś do domu. To skasuj. Tak. Jasne, że tak.
Dobra, sorry. Mm. Oni chcą, żebym więcej wydał. Dobra, patrzymy. Sphinx. No mogę takiego narwala niby kupić. Ty, taki korgi. Kurde. Ja uwielbiam korgi, no. Wiesz co? Let's buy it. Why not? Więc nice! Mamy super korgiego. Jupi! Mm, to jest taki Ninja Cat w sumie. Dobra, teraz popatrzymy taki milion plus. To w sumie nie starczy, kurde. Możemy Pegasusa. Dobra, Pegasusa. <clears throat> Pegasus. Mogę niby jeszcze dwa takie pciki kupić. Jakieś dobre. I będzie full team. No to możemy. I siedemdziesiąt. Okej, to mi starczy. Ide idealnie. Więc y, mamy y, mocny team bardzo. Więc i mamy sześćdziesiąt cztery przecinek osiem procent. Z, no to jest dobry team, według mnie. I jestem premium, Roblox Premium, jakby co. Yy, jakby ktoś ten nie, nie wiedział. Znaczy, <laughs> um, nieważne. Yy, dobra, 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 dobra. Idziemy zarolować sobie i, i zobaczymy, co fajnego dropnie. Dobra, wiesz co? Niech mają. Kupujemy jeszcze jedno. Czemu nie? Ale to jest ostatnie, więcej nie wydam na to. sto koła, nice. To akurat fajnie. dwadzieścia... Yy, prawda? Yy. Dobra. Wiesz co? Robię tak. Blazing Potion, Rainbow, Gold i... Czekaj, starczy mi na dwójkę? Czy nie, czekaj. Czy ja mam trójkę odblokowaną? Chyba nie. Dobra, nie mam. To użyjemy dwójki. Jezu, co za porażka. No to jest porażka, no. To jest porażka.
Dobra. Ym, wiesz co? Może sobie poroluję i widzimy się zaraz, tak też możemy zrobić. Ym, merchant. Ym, dobra, wiesz co? Wiesz co? Wiesz co? Wiesz co? Wiesz co? Ym, shop. Dobra, widzowie, ja trochę poroluję i się zaraz widzimy. To jeszcze włączę na waszych oczach i zaraz się widzimy. Yy, Dobra, widzowie, długo rolowałem, jak widzicie mam dziewiętnaście milionów, więc no sporo. Yy, ogólnie, jeśli chcecie wydać Robuxy, to możecie sobie wydać w Pets Go, bo nawet się opłaca. Wiesz co, dla was specjalnie, wiesz co zrobię? Double to sobie podwoję parę razy. Specjalnie, no czekaj, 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 nie, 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 nie. Double dice. Hmm, może, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Chyba Better Lucky się bardziej opłaca. Ile mi zostanie? sto dziewięćdziesiąt jeden. Dobra. Specjalnie dla was to robię. Dobra. No. No. E, I sobie podwoję. Chyba będę mógł jeszcze raz. No. Więc. <laughs> Tak. Mogłem głównie wydać w sumie na ten double lucka, bo mogłem w sumie głównie na to wydać. Ale no. Um, tak. Yy, fajnie będzie coś, coś fajnego podrobić. No nie będę oszukiwał. Yy, mam nadzieję, że coś <laughs> będzie mi dropić. Też. Bo wydałem wszystkie swoje robuxy, które kupiłem. Pet Charms? What? O! Gdzie ja Luck Boosta? Dobra. Jajaj. Mogłem też to kupić. Bo to też się opłaca. Mam czterdzieści jeden robuxów. Eee, czy za to da się coś w ogóle kupić w P S dziewięćdziesiąt dziewięć? Tego nie wiem. <laughs> Ale wiem na pewno, że się cieszę. Dobra, to skończyłem. <laughs> Mogę niby pozbierać na to. Yy, a tu? Albo na private dealsy. Dobra. Widzu, napisz w komentarzach, czy chcesz więcej w ogóle filmów z tej gry. I mam nadzieję, że nie będę mu- musiał powtarzać w ogóle całego filmu. Yy, więc prawdopodobnie zaraz skończę. I sobie pogram jeszcze w inne gierki. Więc yy, nara!